Siema, witam was widzowie na pierwszym odcinku z A Dusty Trip. Ze mną jest Oli Traso, wy go niestety nie słyszycie, ale no tu jest. Ogólnie dzisiaj będziemy jechać świątecznym kamperem, jak widzicie go tu. Piękny, taki. Tylko trzeba go zbudować najpierw oczywiście, bo tak jakby złożonego się nie dało zrobić, żeby był złożony. Myk, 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 myk. A, ale to się tak było dziwne. Ogółem widzowie spróbujemy dojść do pięciu tysięcy metrów, tak myślę. Myślę, że się nam uda ogólnie, bo ta gra jest nawet łatwa. Bo wczoraj sobie grałem świąteczny event, nie ukrywam, trochę mi to zajęło. Świąteczny event zajmuje... Jak się opony zbugowały? Gdzie? A to. No bo ta gra lubi się bugować, nie? I ostatnia opona. Bardziej całe koło. What the? Dobra, chodź teraz, dawaj po jedzenie, chodź. Ty weź banana. Ja wezmę latarkę może, o. Ja wezmę nam latareczkę. Latarki się nie da, no to wywalaj. Albo w sumie spakuję do plecaka, jak w ogóle mam miejsce widzowie. Dobra. To latareczkę nie mogę. To nie będziemy mieli latarki. Ale lampy są w pojeździe, tak mam nadzieję. Banan. Patrzcie widzowie. Teraz jest takie auto uzbrojone normalnie. Jeszcze coś nam... Co on tu robi? Dobra, nieważne, nie chce mi się czytać. O, gnata mamy. Fajnie. Nie mogę. Dobra, no to nie, nie biorę gnata. Gdybyście chcieli widzowie wiedzieć, jak mam się to tak.
O, tu. Co to jest? <laughs> Dobra. Nieważne. Nie chcę tego więcej widzieć. Dobra, benzynka. Położymy ładnie. Teraz można jechać, zaraz jedziemy. Siadaj. Jedziemy. Nie, jedzenie wziąłem chyba. To chodź na strych po jedzenie. Ale kotek. Tego wezmę. Dadzą. Przyda się. O! <clears throat> Od razu lepiej. Ja biorę czosnek, ty weź hamburgera. Nie, nie jest jeszcze. No, póki co jeszcze nie. No, i teraz możemy prowadzić. Włóż ten silnik. No. Daj to. Daj mi to. No i wsiadaj. Dawaj. No jedziemy. Czemu mi auto nie jedzie? Czekaj, bo mi auto coś nie jedzie, nie wiem czemu. No nie do... No. Weź pozdejmuj te obrazy, bo przez nie się nie da jechać. Poz... No, drzwi... no i drzwi nam spadły. No weź ten obraz. Dobra. Jest git, wsiadaj. No. A ben... No. Nie wiem, naprawdę, co z tym autem jest? A wywalmy pistolet. No weź obrazy. Może jeszcze to trzeba zdjąć i jedynie pistolet i jedzonko zostawimy. Dobra, dobra. I teraz? O. Widzowie, ta gra jest autentycznie zepsuta.
O, jest! Aha. I wina była taka, że, rę... że ręczny był wciśnięty, że był tak. Nie ma obrazów. Wziąłem i wywaliłem. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Wow. Gdzie ty jesteś? Widzowie, go gdzieś wywaliło. Gdzie, gdzie ty jesteś? Nie. Buja. Nie, nie wychodzę z auta. Bo sklepik. Korona. Mogę wziąć? Nie. Czerwony pieprz. Czemu to wygląda tak? Hamburger za... Co to jest? Co tak? Dawaj, chodź do środka. Ko do... Czemu to okno nie ma szyby? Znaczy, okno nie ma szyby. Drzwi nie mają szyby. No zobacz, te drzwi nie mają szyby. Bardziej okno. Ej, masz te? Masz kapsle? sto złotych! Prawie sto złotych, dziewięćdziesiąt dziewięć. Jesteś nadal w aucie? Właź do auta, chodź. Czy co tam kupujesz? Tam jest kolejny dom, zobacz. No nie, schudź z auto, no i... No i znowu. No i będzie mi się bagował.
No siedź, siedź. Siedź normalnie. Co to jest? Za szum. O! Ja. Czekaj, bo wysiadłem. Jak tornado? W tej grze... Od kiedy w tej... Od kiedy w Robloxie w ogóle jest tornado? Hmm. O ja! No zaraz wsiądzie, widzowie. I mój banan! Oddawać. Burgera zjem. Nie mam. Banana nam ukradli. Banana nam ukradli. Słyszysz mnie? O ja. To zaraz będzie samolot, a nie samochód. Gdzie ty jesteś? Przejadę cię, czekaj. Tiru, riru. No, wsiadaj. Wsiadaj. Widzowie, ogólnie rzecz jest taka, że ja w tym grę dwa, trzy razy grałem, już więcej w to nie grałem, więc... A most jest na pięć tysięcy metrów, to fajnie. No nieważne, nie lecimy to. Jak najdalej. Widzowie, lecimy na pięć tysięcy metrów i... No, następny odcinek będzie może na siedem tysięcy pięćset metrów. Zobaczymy. O ja. Nic nie widzę, czekaj. O, dobra. W którą stronę my mamy jechać? O. No nie spadaj. No widzowie, zobaczcie, co on ma za internet. Go wywala z siedzenia. Dobra, jedziemy. Go w ogóle tam gdzieś baguje w teksturach.
Ile? trzysta na godzinę. Ciekawe. Jakby tyle w... O ja. Nienawidzę tej gry. Why this game? Widzowie, ogólnie w tym odcinku w sumie już wiecie, będą napisy, więc fajnie. Co ty żeś zrobił z chłodnicą? No to... No trzeba... Teraz się wracaj po chłodnicę. To kiedy ty tą chłodnicę wyjąłeś? W tym domu też trzeba sprawdzić. Musi być chłodnica. Trzeba wyjść stąd. Czekaj, bo ja nie wziąłem broni. Dobra, mam pistolet. Weź swoją broń, weź swoją broń z plecaka jakiegoś kałacha. Choć. Co to jest za... Co to jest za pół? Czemu ja go nie... Ile on ma tego życia? A tego pistoletu już nie ma, fajny pistolet. Chlebek. No i tu nic nie ma, no chyba że tą grę coś boli. Dobra, chodź na stację, chodź na stację.
Invincible.
Chodź na stację, lecimy. Spróbujmy na stację, chodź. Dobra, dojedziemy, dojedziemy na spokojnie. Na spokojnie, tylko musimy... No znowu się bagujesz w tekstury, nie? Fajnie. Potrzebujemy, potrzebujemy tej chłodnicy. Co to jest? No to jest wielkie. To jest bo... To jest boss? Jak to jest boss? Zginę! Widzowie, i tu się kończy nasza przygoda.
Ale no oni jakimiś oponami rzucali. Dobra, widzowie, a więc to jest koniec odcinka. Widzę, widzimy się w następnym odcinku.